Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh.
Witam Was cieplutko, ja w piżamie, słuchajcie, zostałam dzisiaj w domu, bo po prostu nie mam siły. Nie wiem, co się stało, ale tak opadłam z sił, że nie mam siły nawet stać, więc cały, cały dzień, o proszę, tak o, tu kołdra na kanapie, <clears throat> od rana spałam też, <clears throat> po prostu nie wiem, nie mam siły, piję po, po, po taka się czuję zatkana w głowie, ale kataru nie mam i nie wiem, czy mnie coś rozłożyło, czy co. Łukasz już wrócił do domu po pracy i słuchajcie, kupił bomb, dokupił bombki na choinkę. Zobaczcie, jakie piękne. Z dzwoneczkami. Takie o, biało-czerwone. Będą nam ślicznie pasować, bo mamy laseczki na choince, także będzie pięknie. Dwa takie opakowania. I Jezu, nie chce mi się nawet mówić, nawet mi się nie chce. I słuchajcie, zobaczcie, jakie bombki piękne. Taki jelonek. <clears throat> Chłopczyk. Chłopczyk. Tu mamy do, do, do kompletu, do chłopczyka. Czekajcie, szukam. No nie mogę znaleźć. O, jest. Do chłopczyka mamy dziewczynkę. Wiewiórkę. Patrz, jakie piękne, one są prześliczne. Mamy też bombkę. Dwa pieski na sankach. Proszę bardzo. Ogonek. Jezu, wariuję. I to, i, i mamy też bombkę konika na biegunach. No pokaż się. Z misiami brokatowymi. No prezenty na dole, misie na, na, na tych, tych. No przepiękne. To jest to, jeśli chodzi o choinkę. I jeszcze co mi Łukasz kupił, to po prostu, słuchajcie, kosmos. Zobaczcie. Tylko mówi, że chyba będziemy reklamować, bo tutaj jest bańka na górze. A chyba nie powinno być. Zobaczcie, wy nie wiem, czy wiecie, czy ja wam kiedyś mówiłam, że ja kocham kule. I ja po prostu mogę się w takie kule wpatrywać i wpatrywać i wpatrywać i dla mnie po prostu no, no wszystkie są przepiękne, ale zobaczcie na to.
Czy wy to widzicie? Na kamerze i tak nie widać jest, bo kamera nie oddaje mm, <clears throat> tego blasku, tego brokatu srebrnego. Co?
Się przydusiło.
No po prostu ja nie mogę przestać się na to patrzeć. Nie, nie chciałabym wam pokazać, jak to się błyszczy, jak to się po prostu mieni. Ale no, no, no chyba nie, nie odda kamera. Po prostu coś pięknego. No ja kocham, kocham. Dla mnie to jest taka magia. O, ciemno teraz znowu. Znowu jest wszystko niebieskie. Ja nie wiem, o co chodzi z tą kamerą. Mm. Dla mnie to jest, słuchajcie, taka magia w tych kulach, że w tych kulach, że naprawdę coś pięknego, coś pięknego. Ona jest taka ciężka, że słuchajcie, kosmos. Łukasz to kupił w The Range. To w ogóle jest y, Winter Wonderland. Ona wygląda o tak. To jest to pudełko. Także coś pięknego. Matko, już widzę, jak ona po prostu będzie wieczorem się świeciła non-stop. Ona jest na trzy baterie, a ma też wejście, słuchajcie, na kabelek, więc prawdopodobnie można ją też podłączyć do prądu. No już widzę, jak będzie się świeciła non-stop i już widzę, jak w święta po prostu w Wigilię ją zaświecę.
Come sit down by the hearth. Let go of your worries, strifes and cares. Give the
Jeszcze zobaczcie, jaką e, ta kula śniegowa ma piękną podstawę. Taka miedziana nóżka, no, no po prostu cudo, cudo. Otwórzmy sobie, słuchajcie, kalendarze, póki jeszcze w miarę się trzymam i nie zasnęłam. Słuchajcie, wzięłam sobie tylko szybki prysznic i, i to wszystko. I nie jestem w stanie nic więcej robić, bo nie mam po prostu siły. siedemnaście mamy tutaj z ptaszkami. Oj, nie w tą stronę. No chodź. O, znowu Raffaello, fajnie, czyli teraz znowu będzie pewnie kilka Raffaello pod rząd. Bardzo dobrze. To... Nawet mi się nie chce, słuchajcie, otwierać tego kalendarza, naprawdę, no po prostu nie mam na nic siły. I co teraz? Dzisiaj siedemnaście. Jest tutaj różowe, spore. Znaczy w środku chyba mało, tak mi się wydaje. No, no. Co to jest? Invisibobble. Ja mam gumeczki od nich. You dazzle me. Crunchy. Spiral hair rings. A, no to gumki do włosów. Czekajcie. A czemu on... A nie, to jest jedna gumka. Aha, a to taka scrunchy, taka duża. Pisze scrunchy. Nie wiem dlaczego. Zobaczcie.
O, to jest to. You Dazzle Me, to jest chyba jakaś specjalna edycja. Bardzo ładna jest ta gumka. Bardzo ładna. Powiem wam, że do koka, naprawdę, tutaj mam metkę. Invisibobble jest naprawdę bardzo ładna. Już czekajcie, bo o, na mnie. Jest taka srebrna, ale nie taka, wiecie, chamsko srebrna, tylko taka czarna srebrna. No tak jak, tak jak kamera dobrze ją pokazuje. O. Fajnie, przyda się do koczka, tak wiecie, owinąć koczek u góry. Spoko. O, tu jest nawet narysowane. E, że można... A co tu było narysowane? Co tu jest narysowane, że... Aha, że w środku tam jest ta... E, ale to tego nie można zdjąć. Przecież. Nie wiem, dlaczego tak jest. Aha, że po, po prostu, że w środku e, te, tego srebra jest e, ta taka tradycyjna Invisibobble. Ja mam trzy te gumeczki Invisibobble i są naprawdę bardzo fajne. Ja je lubię. Do koka właśnie, czy do nawet, nawet mokre włosy nimi wiążę. I faktycznie tutaj widzę, że jest w środku ta, ta e, sprężynka. Także dzisiaj fajnie, na plus, jak najbardziej. Nie jestem w stanie wam pokazać, jak ta kula jest piękna. No po prostu nie jestem w stanie, bo kamera po prostu tego nie oddaje. W ogóle, ani w pięciu procentach. Jak to jest przepiękne, jak to się mieni, jak to wygląda na stole. To po prostu hit. Hit. Wzięłam sobie ją teraz tutaj, żeby wam właśnie pokazać, ale nie jestem w stanie wam tego pokazać tak, jakbym chciała. I tak, jak to faktycznie wygląda. Przyszłam się pożegnać. Tak, taki vlogmas. Dzisiaj e, nic, słuchajcie, na to nie poradzę, po prostu nie wiem, nie mam, nie mam kompletnie sił, kompletnie nie mam sił. Tak jak wam mówiłam, wzięłam prysznic, e, po czym... Jezus Maria, jakie trupie te kolory, no nie mogę na to patrzeć. Wzięłam prysznic, po czym mm, spędziłam cały dzień i tak na kanapie, jeszcze Łukasz mi kocem nakrył, to już w ogóle pod kocem i Łukasz też w sumie na kanapie i tak razem siedzieliśmy <laughs> i grzebaliśmy. No i tak, muszę nabrać siły, słuchajcie, u nas w pracy dalej nie ma pracy, dalej coś zawaliła firma, ta, dla której yy, nasz magazyn pracuje. Nie wysłali, nie wiem czy nie wysłali czy coś yy, dostaw i słuchajcie, nie ma i prawdopodobnie do, tego, do końca tego tygodnia nie będzie nic, więc przepraszam. Więc Łukasz dzisiaj skończył o jedenastej trzydzieści. Natomiast o czternastej jutro prawdopodobnie będzie dokładnie tak samo. Mm. A nie wiem, zapytamy jutro o urlop, o czwartek, piątek, żeby wziąć urlop, yy, żeby nie jechać po prostu w ogóle do pracy, wiecie? A wtedy przyspieszymy załatwienie tej naszej sprawy, której, o której wam mówiłam, która ma być w piątek dwudziestego, w Vlogmasie dwadzieścia. Yy, Albo dziewiętnaście właśnie będzie, no zobaczę, jak, jak pójdzie z pracą, to, to wam jeszcze jutro też wszystko powiem. No i ja chcę iść do tej pracy, słuchajcie, jutro, ale po prostu nie mam gdzie, dzisiaj nie miałam siły w ogóle nawet stać. Koszmar, nie wiem, tak mnie osłabiło coś. Nie wiem, czy mnie coś zbiera na chorobę, czy, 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 czy to już jest jakaś, wiecie, choroba. <clears throat> Przepraszam, no widzicie, jakieś, <clears throat> jakieś przeziębienie, czy coś, czy osłabienie. Masakra. W każdym razie dużo dzisiaj w pracy nie straciłam. <laughs> I tak, bo i tak nie było co robić. No, nawet do tej jedenastej trzydzieści, więc jutro będzie prawdopodobnie tak samo, albo i nawet krócej. No, trochę lipa, wiecie, przed świętami ludzie się buntują. Bo jak ktoś jest z agencji, my akurat jesteśmy na kontrakt, ale jak ktoś jest z agencji, to słuchajcie, oni od razu do domu, oni się nie patyczkują, wysyłają do domu, po prostu idziesz do domu, bo nie ma pracy. A nas kontraktowych <clears throat> my możemy zostać, bo muszą nam zapewnić godziny pracy. I jeżeli chcemy zostać, no to wtedy nas porozsyłają gdzieś tam, wiecie, po innych działach robić coś innego. No i ja nie będę szła, wiecie, rozładowywać tira, no bo kurde bez jaj, też nikt mnie tam zresztą nie wyśle na to, a tak naprawdę, wiecie, mówiłam wam, że to jest mały magazyn i tak naprawdę na każdym dziale nie ma nic do roboty, no bo skoro nic nie przyjechało, to co mamy rozładowywać? Kończę, bo się zaziewam do śmierci, normalnie idę spać. Yy, no więc kontraktowi muszą zapewnić godziny pracy i muszą nam wymyśleć pracę i gdzieś nas do czegoś wysłać, chociażby, nie wiem, do sprzątania jakiegoś. Ale do tej drugiej mam prawo być w pracy, jeżeli chcę i będzie zapłacone. Natomiast z agencyjnych, no niestety, do domu i cześć. I się tam nic nie pytają, jak się nie podoba, to nie przychodź. No, niestety, tak to jest. Dobra, uciekam, kochani, bardzo krótki vlog, przepraszam za to, ale po prostu no nie, nie, nie będę wam nagrywać, jak leżę na kanapie. Ta kula jest przecudowna, nie wiem, no muszę wam jakoś ją nagrać, ale nie wiem jak, może zmienię jakieś tryby w kamerze i uda mi się wam pokazać, jaka ona jest przepiękna. Okej, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia jutro, widzimy się jutro na pewno, myślę. Ech, nic na pewno, bo widzicie, jednego dnia jest okej, a drugiego mi rozłożyło. Także do zobaczenia jutro. No i tak, i trzymajcie się ciepło. Pa!